Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na swoim kanale i dzisiaj zapraszam na przegląd mojego zamówienia z katalogu szesnastego. Ten katalog obowiązuje od trzydziestego pierwszego października do czternastego listopada. To jest właśnie ten katalog. I zaraz pokażę Wam, co zamówiłam, ale najpierw otworzymy wspólnie paczkę. Trochę tam mam zamówień takich swoich, trochę zamówień dla klientów i oprócz tego jeszcze mam zamówienie, tą niespodziankę, paczkę niespodziankę i z programu Super Sprzedawców jeszcze takie zamówienie. Tak to wygląda. Tutaj będzie torebka, trochę kosmetyków. I zaraz powoli wszystko wyjmę i do Was wracam. No i już jestem. Zaczynamy od nowości w katalogu szesnastym, czyli ochronnego olejku do twarzy i ciała z organiczną oliwą z oliwek. Tak wygląda ten olejek. On nie jest za duży, to jest tylko sto, sto mililitrów, więc nie jest to jakiś, jakaś duża pojemność. Pachnie taką, wiecie, oliwką z oliwek, ale ja lubię te olejki z Oriflame. To jest nowość, więc chętnie sobie tę nowość wypróbuję, bo oliwa z oliwek słynie z właściwości ochronnych i odżywczych. Następnie w tym moim zamówieniu z, z subskrypcji znalazł się ten następny Wellness Pack z tej serii Wellosophy, więc <clears throat> zamknięty, ale już Wam nieraz pokazywałam. Astaksantyna, jedna tabletka astaksantyny, dwie tableteczki kwasów omega trzy i multi, multiwitaminy i minerały. I dalej mam też z katalogu taki pierniczkowy, już świąteczny płyn do kąpieli. Tak to wygląda. Więc to jeszcze mam. Mam taką Eleo, taki olejek ochronny. On w tym katalogu był w dobrej cenie, bo chyba dwadzieścia, ja zapłaciłam jakoś dwadzieścia, chyba siedem złotych za ten olejek ochronny.
On chyba był gdzieś tak na początku katalogu. dwudziesta siódma strona. Regenerujący do, olejek do włosów. Siła jedwabista miękkość i blask dla Twoich włosów. On jest w katalogu w cenie trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja chyba za niego dziesięć złotych mniej zapłaciłam, bo dwadzieścia złotych, przepraszam, dwadzieścia procent w cenie dla klubowiczów i jeszcze minus piętnaście procent miałam zniżki ze względu na to, że pierwszy raz zamawiałam przez aplikację. To i mam jeszcze dwie maski do włosów Love Nature. I one też, tam jakaś promocja na te maski była, już nie pamiętam, ale chyba jak dwie się brało, to one były jakoś tak niedrogo. Jedna chyba siedem dziewięćdziesiąt dziewięć z tego co pamiętam. A jak te maski brało się dwie, to wtedy cena za jedną maseczkę była obniżona trzy siedemdziesiąt chyba, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie zapisałam sobie, gdzie ja te maski mam i nie wiem, czy mi się uda znaleźć w katalogu, ale tak przeglądam z myślą o tym, że może mi się uda, ale nie, no ale to w sumie <clears throat> tutaj widzimy, że nic takiego, te maski już są od dłuższego czasu w katalogach, więc jeśli w katalogu nie pokażę, to nic takiego się nie stanie, ale już mi mignęło, więc już pokażę. O, to jest ta promocja, kup dwa dowolne za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No ja jako w cenie dla klubowiczów trzy dziewięćdziesiąt dziewięć ym, płaciłam z organicznym awokado. <clears throat> Są to te dwie maski. Yy, nie chcę już teraz tutaj wyciągać, ale gdzieś jeszcze, ale już może się uda mi. Nie wszystko wyjęłam jeszcze z tego pudła, bo mam jeszcze właśnie z papają dwie te maski. Więc mam maski, cztery maski do włosów. Oprócz tego mam jeszcze taki zestaw krem. Pięknie to wygląda. To jako nowość w katalogu widnieje, ale to nie jest żadna nowość, bo to już było w tamtym roku. To jest taki krem do twarzy i ciała i takie mleczko pod prysznic. I to też było gdzieś tak, mi się wydaje, że na początku katalogu. To mleczko, to ten taki krem do ciała. Z tego co ja pamiętam, to on był w cenie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a krem, no żeby nie oszukać, chyba dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, coś takiego. Nie wypisałam sobie, ale wiem, że ja chyba tak gdzieś około siedem złotych za ten, za ten krem pod prysznic zapłaciłam. To jest tak kremowy żel pod prysznic z ekstraktem z jagód i krem do twarzy i ciała z ekstraktem z jagód, tak? I cena dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, dobrze. I teraz y, oprócz tego mam jeszcze, mm, pokazuję Wam taki, taką maseczkę. Zdecydowałam się y, sobie wziąć tę maseczkę. W tamtym katalogu tak o niej myślałam, ale w, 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 nie wzięłam. I, i, i się zdecydowałam w tym na nią, ponieważ no ona tak mnie zainteresowała w sumie. Nie wiem, co to jest. Ja czasami w sobotę szczególnie lubię sobie nałożyć maseczkę na twarz, gdy mam trochę wolnego czasu. I tak sobie pomyślałam, że jednak z tego skorzystam. Dajcie znać, czy Wy już wypróbowaliście tę maseczkę, bo ja nie mam o niej zielonego pojęcia. Nie wiem, gdzie ona tutaj była w tym katalogu. Już znalazłam. To najgorzej, wiecie, jak się nie przygotuję. Maseczka do twarzy z organicznym masłem kakaowym. Tak ona wygląda. No ciekawa jestem, jak ona ma kolor. Czy, czy taka brązowa? Ale zobaczymy. No taka trochę chyba taki kolor. No, pachnie kakaowo. Zobaczymy, czy mi się sprawdzi. To to. I mam jeszcze znowu z pestek z malin ten krem, taki malinowy. Ładnie pachnie, ładna konsystencja. Pokażę Wam, jak on wygląda. Tak fajnie wygląda w sumie i taki jest odżywczy. Wydaje mi się, że będę z niego zadowolona. Potem może tego kremu nie być. Taki dosyć gęsty. Pachnie malinami, a ja bardzo lubię maliny, uwielbiam. Po prostu to są moje ulubione owoce. I tak pomyślałam sobie, że potem może tego kremu już nie być, a bardzo, bardzo fajny. Love Nature. I wyciągam z pudła następne rzeczy. Mam taki krem B B i to jest kolor medium wzięłam, czyli taki ten najciemniejszy. O taki, no trochę ciemny, ale jeszcze mi nie, nie, nie wiecie, jeszcze nie mam tak, że już mi zeszła ta opalenizna. Jeszcze mam tę opaleniznę, więc y, ciemniejszy jak najbardziej. A ja z tego kremu B B, ja jeszcze go nie miałam, ale córka moja bardzo go chwali, więc pomyślałam sobie, że wypróbuję. Tym bardziej, że ceny były bardzo atrakcyjne. I mam kilka mydełek.
Jak zwykle. Moje ulubione tym razem, takie wiecie, trochę glicerynowe one są. I ja po prostu je bardzo lubię. Mam o te mydełka cztery chyba. Powinno być jeszcze jedno. Nie, trzy jednak wzięłam, trzy, bo wszystkie wzięłam sobie. Tu jedno odkładam i pokażę Wam kształt tego mydełka. Ja bardzo to mydełko lubię. Ono mi się świetnie sprawdza. Jest takie pomarańczowe i ono bardzo, bardzo fajne jest. Takie, widzicie? No po prostu pięknie pachnie. Mm, no cudo. I jeszcze mam mydełko takie cynamonowe, też takie świąteczne. Też pokazuję. I to jest takie kształt jabłuszka pyszności. Trochę wszystko może odsunę, ponieważ jeszcze, słuchajcie, z tej nagrody, takiej z tego programu Super Sprzedawców mam fajną, wybrałam sobie torebkę. To tak robię miejsce, żeby pokazać Wam torebkę. Ale najpierw jeszcze mam taki Royal Velvet Krem. Taki podkład, balsam, to jako balsam funkcjonuje i ja to kiedyś miałam. W denku nawet Wam pokazywałam. I tego nie było. No, się pojawiła informacja, że ostatni raz w katalogu, potem tego nie było. A ja bardzo chciałam to znowu kupić i jak teraz nadarzyła się okazja, to sobie kupiłam. Taki wiecie, nie to na krem to się powinno raczej nakładać, chociaż może to być zamiast kremu i na noc, i na dzień. Takie bardzo odżywcze. Ja tę serię Royal Velvet bardzo lubię, też z irysem i, i, i bardzo mi się fajnie sprawdza, więc mam to. I mam kilka pomadek, takich mini pomadek i kilka y, takich olejków. To są olejki. One na pewno będą jasne, bo wiecie, niby tutaj kolor jest, ale one na pewno, tu mam w zamówieniu, więc nie bardzo chcę Wam tutaj pokazywać, ale jeden na pewno sobie zostawię. Więc on jest taki dosyć no jasny na, na ustach, będzie tak, wiecie, się rozprowadzać i to będzie takie jaśniutkie, to wygląda tylko, że to jest ciemne, ale to jest naturalny olejek, więc to tak będzie bardzo, bardzo fajnie na ustach. Myślę, że odżywiać będzie usta. I to ten muszę sobie gdzieś odłożyć, że to ja sobie już otworzyłam, a te w zamówieniu. No i pomadki. Pomadki mam tutaj, yy, poczekajcie, jakieś numerki.
A zobaczymy, otworzymy. One są takie malutkie. To są ma- małe pomadki. Taki mam kolor. A zobaczymy, czy tam będzie możliwość, żeby nie pomieszać. Taki mam kolor. Potem mam taki. Tutaj będą matowe i, i wszystko. Trzy kolory mam tych pomadek. I zaraz zobaczymy. Mhm. Tutaj, o, zaraz zobaczę, gdzie one są w katalogu. I zobaczymy. To mam z tych tutaj pomadek, tak? I teraz zacznijmy od tego kolorku. Y, tak patrzę. dwa, cztery, siedem. Nie, to powinno być od cztery się zaczynać. I w ogóle nie widzę tych, y, tych numerków. Nie widzę w ogóle ich. Gdzieś tak z boku. cztery, trzy, sześć, trzy, siedem. cztery, trzy, sześć. cztery, trzy, sześć. Mhm. To jest ten kolorek. O, ten tutaj. Ten. O, tak to wygląda. W sumie możemy zobaczyć, bo ten sobie zostawiam. Taką jasną. A tu jeszcze mam dwie. A ta z kolei, tu z kolei numerek to będzie cztery, siedem, cztery, jeden, pięć. cztery, siedem, cztery, jeden, pięć, czyli to jest o ten kolor. Ten. Ten kolor. I też zobaczymy. O taki. No chyba ten ładniejszy. Ten mi się chyba bardziej podoba. O, i to są moje. A te wam tylko pokażę. Ten taki ładny, wygląda, że ładny. Już mówię, jaki to jest numerek.
Tylko troszeczkę trudno mi go znaleźć. trzy osiem sześć dziewięć dwa. trzy osiem trzy osiem sześć dziewięć dwa. trzy osiem sześć dziewięć dwa, czyli to będzie, słuchajcie, ten. Ten. Ładny. Bardzo ładny. To mam ten. I taki kolor, to już chyba z... O, ten, ten też jest ładny. I to jest, już mówię, cztery, sześć, sześć, zero, jeden. Jeszcze taki. I tu jakiś jeszcze miałam taki w zamówieniu. Ten, taki jaśniutki. Taki bardzo, bardzo jasny. I jak zobaczę, to Wam powiem, bo takie drobniutkie są bardzo, nie, nie przygotowałam sobie żadnego takiego powiększającego. cztery siedem cztery jeden trzy. O, w ten sposób wyglądają te pomadeczki. No są całkiem fajne. Ładnie się trzymają na, na ustach. I jeszcze mam taki krem rozświetlający do mycia twarzy, to chyba, żeby nie płacić za przesyłkę. Chociaż w sumie tam potem chyba się u mnie nazbierało i wcale nie musiałam. I zamówiłam jeszcze Divine Royal, bo bardzo, bardzo chciałam tę wodę toaletową. Yy, mam, yy, kiedyś miałam to niby nowość, ale to nie jest w sumie nowość, bo to już dawno jest w katalogu. Znaczy dawno, kiedyś było i potem została ta woda wycofana. Ona tak okazjonalnie się tylko pojawia w katalogach. Perła w koronie zapachów. Pozwól zabłysnąć królowej. Pozwól zabłysnąć królewskiej, królewskiej stronie swojej osobowości dzięki jednemu z naszych najbardziej lubianych i czarujących zapachów, zamkniętej we flakonie inspirowanym su-, sukniami haute couture, kompozycji Divine Royal, edycja limitowana, mandarynka, amarylis, drzewo sandałowe, wysoka, wysoka koncentracja zapachu. Ja znam ten zapach, ale pokażę buteleczkę. Myślę, że sobie obejrzymy ten zapach. No po prostu ja jak kiedyś miałam tę wodę, to byłam zachwycona. Znaczy mam jeszcze, jeszcze mam końcóweczkę tej wody. Oszczędzałam, bo jak mam jakąś ładną taką wodę, to staram się mieć ją jak najdłużej. No piękny ten zapach. Jest prześliczny. Bardzo go lubię. Taki bardzo słodki, muszę Wam powiedzieć, dziewczęcy.
Piękny. Bardzo ładny. Buteleczka też jest piękna, więc nic tylko kupować. I ja tutaj też miałam tę zniżkę trzydzieści, dwadzieścia plus piętnaście, czyli trzydzieści pięć procent, więc ja czterdzieści cztery złote zapłaciłam za tę wodę, bo tam była taka przypiska, że jeśli wydajesz sześćdziesiąt dziewięć złotych w poprzednim katalogu, to ta woda będzie w cenie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i ja minus trzydzieści pięć procent miałam na tę wodę, a tak jej cena regularna sto czterdzieści siedem złotych. No i jeszcze oprócz tego mam mm, torebkę. Chcę tu odsunąć, żeby pokazać Wam. To jest właśnie z tego, z tego, tak ona jest zapakowana. I w taką, w taką torbę. I to jest właśnie z tego programu Super Sprzedawców, czyli jak w poprzednim katalogu miałam sto punktów, to w tym katalogu mogłam sobie właśnie jedną z takich torebek wybrać. Ta torebka akurat, którą za chwilę Wam pokażę, ona by w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć była dla mnie. O, w ten sposób to wygląda. To jest taka torebeczka. Hmm. Tak może pokażę Wam, żebyście zobaczyły. Tutaj jest taki właśnie, taka y, uchwyt. To może oberwiemy. Taki jest uchwyt. O, coś takiego. A co to? Aha, bo to też są takie, taka ozdóbka jest, słuchajcie, tutaj. Coś takiego. To jeszcze też jest zapakowane, to by trzeba było każdy oddzielnie. Zobaczcie, jak to jest porządnie zapakowane. Nie ma fuszerki. Tylko teraz to trzeba by było się bawić z tym, no ale w każdym razie takie coś. Tutaj takie chwasty, chwosty, coś tam takiego. I ona jest otwierana. Tutaj mamy rączkę. Fajna, solidna torebka, słuchajcie. A zobaczymy, jak ona jest w środku. W środku tutaj jest taka kieszeń. I tutaj jeszcze jest kieszeń. I to miałam do wyboru taką, taki kolorek albo białą. I tutaj, słuchajcie, tak to wygląda. No, całkiem spora, naprawdę fajna, podoba mi się. O, ja już ją kiedyś oglądałam, bo ona była w programie Witamy. Bardzo mi się podobała. I tak miałam ochotę na nią, więc jak teraz miałam możliwość kupienia, to skorzystałam z tego. I jeszcze, słuchajcie, jak się zamawiało, składało zamówienie w poprzednim katalogu na pięćdziesiąt punktów, to w tym katalogu prezent się dostawało za jeden grosz.
Czy za złotówkę? Chyba za złotówkę, słuchajcie. I ja dostałam coś takiego, zobaczcie. Jakieś takie skarpety. I to chyba pójdzie na prezent dla mojej córki, bo ja takich skarpet to nie noszę, ale ona lubi takie skarpety. Z dwa, cztery pary skarpet takich ciepłych, dłuższych. No, całkiem fajny prezent. Będę miała na gwiazdkę chyba, wiecie, dla niej. O. Tutaj takie kolorowe, ciepłe i ona, wiecie, korzysta, lubi z tych skarpet, zobaczę, ale myślę, że to może być dla niej na prezent. No, fajne, nawet fajne, nawet jestem zadowolona z tego. Skarpety są w porządku, jak najbardziej. Więc taki prezent otrzymałam. Całkiem sympatycznie, ładnie zapakowane. No i oprócz tego mam jeszcze, słuchajcie, katalog. Katalog kolejny, na pewno przegląd zrobię. I tu mamy jakąś wkładkę, zapachy chyba nowe będą. A nie, to jeszcze to, co mm, ta woda już była, to perfumy. I tu jest do, dołącz do, Orif, do Oriflame i zostań ikoną stylu. Teraz w tym programie witamy torebeczki. Tak? Czyli skomponuj cztery torebki. Tutaj do, do programu zapraszaj chyba tylko. Dołącz do Oriflame i zostań ikoną stylu, czyli do, dołącz, czyli te torebki chyba też można zamawiać i dostać w kroku pierwszym kosmetyk, w kroku drugim kosmetyk, a w kroku trzecim taka torebka, sięgnij po ikonę stylu, złóż zamówienie łącznej wartości pięćdziesiąt punktów w swoim trzecim katalogu i torebkę do ręki na ramię otrzymasz za jedyne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. sto czterdzieści dziewięć złotych ta torebeczka. No ładna taka bardzo. One mi się podobają, właśnie taki kształt tych torebek jest teraz bardzo modny. A jak zapraszać do klubu, to trzy razy trzeba kogoś zaprosić, trzy osoby, które złożą zamówienie, bo to nie wystarczy, że one dołączą do, do tego klubu Oriflame, ale jeszcze muszą założyć, założyć zamówienie. Więc jeśli trzy osoby, to taka torebka w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za war-, wartość sto czterdzieści dziewięć złotych. Potem w kolejnym, a w szesnastym katalogu jak dwie osoby, to jeszcze taka torebka. No, torebek, a torebek, ale ja jestem zadowolona z tej, które mam. Więc, yy, więc, yy, no oczywiście na dole udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame i serdecznie zapraszam do mojej grupy. Jeśli filmik się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału i do następnego razu. Cześć!